Dzień dobry, kochani, witamy się z Wami bardzo gorąco w nowym vlogu. Jesteśmy właśnie na lotnisku w Chicago i jedziemy na wakacje do Meksyku znów. Cześć! Mamy Jonę, mamy Teośka i Adam poszedł pomóc moim rodzicom spakować torbę, także zaraz pokażemy mamę i tatę. I jest szósta godzina, o 8:30 lecimy. <laughs> Już są. Już Adam pomógł im i są jak zawsze. <laughs> Dzień dobry!
Dobry. Dobry.
A szybko strasznie przeszliśmy przez no, odprawę, więc idziemy sobie coś tylko szybko zjeść. Mamy jeszcze prawie 2 godziny do odlotu, także super. Witam, witam już z Meksyku, kochani. Jesteśmy tylko na odbiorze bagaży i napisałam do pana z transportu. Transport po nas zaraz by miał przyjechać, także jedziemy na stację benzynową. Tam zawsze co roku sobie bierzemy piwo i jakieś tam seltzery. A to jest twoja, kochanie. I potem pojedziemy do resortu i dzisiaj jest wielki dzień w Chicago, bo Chicago Bears grają playoff na Super Bowl, więc będziemy w jakimś barze oglądać. Status walizkowy jest całkiem też niezły, rodzice znaleźli swoją, a myśmy już zlokalizowali dwie nasze, a trzecia jest najłatwiejsza, bo moja, zielona. Kochani, my się właśnie zatrzymaliśmy w sklepie. Adam kupił drinki dla siebie i dla taty, piwko i jakieś przekąski dla dzieci. Mamy jakoś 45-50 minut do hotelu. Nie wiem, czy powiedziałam wcześniej, ale jedziemy do tego samego hotelu, w którym byliśmy rok i 3 miesiące temu. Przyszliśmy już, to Adam nas zaraz tam zarejestruje, a ja wam pokażę. Tutaj mamy sekcję. My jesteśmy w ogóle w hotelu, który nazywa się Grand Palladium. A jesteśmy w sekcji dla rodzin, Family Selection. Rok i pół temu byliśmy tutaj i bardzo nam się podobało. I tak, chłopcy przyszli. Tutaj jest recepcja specjalnie dla tych właśnie Family Selection. I zawsze jak przyjdziemy, to tutaj jest taka ścianka z cukierkami. Mamy kawę, różne drinki, to wszystko sobie można tutaj, wiadomo, brać. No i Adam nas wczekuje, a potem to jest bardzo duży resort, więc potem na golf karcie pojedziemy z panami do tego pokoju, który nam przypiszą. Mama czeka z kasiorą. Widać, kto rządzi w chałupie. Już mają nas brać do pokoju, a tutaj mają żywe flamingi, więc sobie szybko rzucimy okiem.
I jedziemy do hotelu, a nasze walizki przyjadą po nas. Tym razem mamy troszkę inaczej pokój. A w innej willi, no niestety jesteśmy w stanie komuś widzieć na balkon, ale trudno. I tutaj nie mają tych z basenami, ale nie spędza się najwięcej czasu w pokoju, więc pokój wygląda tak. Jest troszkę, jest z drugiej strony niż poprzedniej i łazienka jest mniejsza niż była. Oni zawsze tutaj dają nam jakieś zabawki, jak widzicie plecaki, już te plecaki używamy, także nowe się przydadzą. Czapki i Adam teraz poszedł do rodziców zanieść im walizki. Okej, udało nam się przebrać i idziemy teraz w końcu coś zjeść. Dzień dobry, tato.
Jestem, widzę.
Zadowolony?
Tak, oczywiście. Idziemy na wielkie żarcie.
Wielkie żarcie, już mówiłam, że będziemy jeść cały czas. Mamo, dopiero będzie sadło w ostatni dzień. Przyszliśmy, słuchajcie, do takiej knajpy, co zawsze tutaj chodziliśmy, ale nie pomyśleliśmy sobie o godzinach. Jest teraz czwarta coś, piąta prawie, a oni otwierają od 7 na kolację i na lunch tutaj nie mają, więc śniadanie tylko i kolacja. I szybko lecimy znaleźć jakąś inną knajpę, bo potem idziemy oglądać. Mama tutaj odstrojona, jak stróż w Boże Ciało. Tutaj jest taka restauracyjka na basenie. Johna bardzo ostatnio ją lubił, więc teraz co to jest? Wow! Piękny. Wygląda, że się spieszymy, ale tutaj jest drugi jakby osobny lobby i to się nazywa Colonial. Tutaj zazwyczaj się robią różnego rodzaju imprezy. Pięknie tutaj jest. I tam jest zaraz sports bar, w którym będziemy sobie coś zjeść i oglądać Chicago Bears. Także przyszliśmy na nogach, bo ogólne jakby zasada jest, że trzeba to rozchodzić, co będziemy jeść.
Będziecie na vlogu z Meksyku.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo gorąco w kolejnym dniu. Jest poniedziałek, idziemy sobie na śniadanko, wszyscy się zebrali, a potem pójdziemy sobie na basen. Jest coraz cieplej. Jest styczniowa pogoda, jest troszkę zimniej niż było ostatnio, ale myślę, że na to, że jest przed 9, to już można chodzić tak, więc będzie chyba ok. Zjem sobie śniadanko, nabrałam torbę na basen i pójdziemy na ten mniejszy rodzinny basen. Na razie tam nie ma nikogo, więc mam nadzieję, że nie będzie dużego tłumu, ale ogólnie nie wygląda, żeby było aż tak dużo ludzi. Ostatnim razem bardzo dużo było iguan, a jeszcze nie widzieliśmy ani jednej. Jesteśmy w Neście, to jest bufet dla rodzin tylko. Pięknie tutaj jest i naprawdę jedzonko jest ok. I mają tam z tyłu Kids Club.
Adam znalazł pierwszą jaszczurkę. Wszystko już w normie, no nie? O, jest.
First one of many.
Czekaj.
See? Sun came up.
Jaka dostojna. Powiedz cześć do vloga. Jak się masz? Dobrze, też już chcę iść do basenu, a basen jest chyba jeszcze nie otwarty. Jesteśmy na razie na tym basenie, na którym byliśmy w zeszłym roku i on jest dosyć głęboki, także muszę iść po kamizelki dla dzieci. A mają drugi, który się otwarł i on jest dokładnie bardzo podobny do tego, też taki duży, ale jest po pas dla dorosłych, więc dzieciom też będzie lepiej. Także myślę, że będziemy musieli tam golf cartem pojechać. Fajnie jest w tym resorcie, bo to są jakby trzy osobne resorty ze sobą połączone jakby na jednym i przez to mamy wstęp do jakby wszystkich basenów, wszystkich restauracji, także tego jest bardzo dużo, a więc tak naprawdę da się nie robić, da się robić coś innego każdego dnia. Każdy pokój ma butlera i wysyłają nam na cały dzień rozpis, także dzisiaj są jakieś kompetycje na piłkę nożną, różne cudawianki, także na pewno będzie co robić i dla dzieci. Coś pokażemy do vloga, basen dla dzieci, co? Pokaż, teraz wam pokażę. Jest super mało ludzi. Może dlatego, że chyba jeszcze basen nie jest jakby oficjalnie otwarty. Ale tutaj w zeszłym roku dzieci było na basenie, jak widzicie. I w tym domku tam z tyłu jest Kids Club i tam można zostawić dzieci i potem Kids Club bierze te dzieci tutaj na basen, a tam z tyłu jest plaża zaraz. O, oni sobie już zajęli leżaki, babcia już się wygrzewa. Przyszedł czas na relaks na basenie z drineczkiem. Rodzice się opalają, a my z Adamem pijemy. Byliśmy na głębokim basenie i teraz chwila przerwy. I potem pójdziemy zjeść coś i zobaczymy, co dalej. Czy ona jedzie? Jedzie! Ja się w tym roku przygotowałam i mam statyw, także dużo łatwiej się nagrywa, żeby się nie trzepało. Przyszliśmy na rodzinny basen i zajęli się nam dziećmi od razu, <laughs> także nic dodać, nic ująć. I rodzice, Adam, a jeszcze końcem tygodnia przyjeżdża moja siostra Aneta i jej chłopak Antoni, także myślę, że będzie super udany rodzinny wypad. No jak na razie jest przepięknie i znów słońce wychodzi.
Mojemu tacie należy się nagroda za ten klip. Ja tylko mówiłam: tato, nurkuj, a tata bez żadnych pytań, raz, dwa, pod wodę. Jesteśmy już po basenie, jestem tak zmęczona, że dużo nie będę gadać. Jesteśmy, może jest szósta dochodzi, to z godzinkę i pół przed kolacją i potem mają bingo, noc bingo, a więc pójdziemy sobie na bingo. Adam tam kupił jakieś bilety, żebyśmy mogli grać bingo z rodzicami. A w zeszłym roku, ostatnim razem Adam wygrał flaszkę wódki, także nie wiem, czy nam się uda tym razem, bo jest nas mniej, a ostatnio wszystkie, kolektywnie wszystkie nasze punkty z chłopakami od mojego szwagra, ze szwagrem żeśmy mieli tych punktów najwięcej. Ale pójdziemy, chociaż jestem taka zmęczona, mówię, jak się położę, tak nie wiem, czy wstanę. Adam się poszedł kąpać, dzieci pójdą się kąpać i potem ja sobie wezmę chyba wannę opalona, jak mało kto, mało kiedy, ale jest ciemno, jak nie wiem. Dzisiaj jest cieplej niż było wczoraj. Idziemy szybko na kolację, a pójdziemy sobie do tego samego miejsca, w którym byliśmy dzisiaj na śniadanku, a tylko zamówimy sobie bardziej jedzenie niż bufet i potem idziemy na noc bingo, to wam chyba mówiłam, także no, zadowoleni. Pierwszy dzień bardzo, bardzo udany. Spędziliśmy większość czasu na basenie i lecimy dalej. Sure. Thank you.
Muy buenas noches. And from Chicago! Segundo ganador, one second. My friend, what's your name? Theo. Theo, where are you coming from? From Chicago too! Sí or no? We have winner, yes or no?
Yes, we have a winner!
Ya no importa si
So if you win twice, you give me one thing.
Congratulations. Felicidades.
Come on, everybody, put your hands up.
Jest godzina 11 coś, przechodzimy do pokoju, jak widzicie, po bingu, a tutaj taki surprise. Super! Dzień dobry, kochani, witam was bardzo gorąco, kolejny dzień, to znowu ja. A ogarniam się, jest 8:15, makijaż już prawie, ja bardzo delikatny makijaż robię. I szybko sobie wymyłam włosy, więc muszę sobie wysuszyć, wyprostować lekko i idziemy na śniadanko. Dzień dobry. Jesteście gotowi na drugi dzień? Tak. A tata? Gotowy. Babcia z dziadkiem tylko jeszcze nie gotowi, no ale już powiedzmy, że prawie. O, mamo sobie idzie, cześć mamo. Idziemy na śniadanko, tak jak wam mówiłam, a Adam wymyślił, żebyśmy się potem przeszli na spacer, zanim pójdziemy na basen wyleżywać się, wylegiwać się. A więc chyba pójdziemy na spacerek, taki dość większy, po śniadaniu. I potem jak pójdziemy na basen, to już będziemy, wiecie, w pełni do relaksu. I panowie tutaj idą, Teo z nimi, a Jonas za mną z mamą przez dżunglę. My sobie jemy śniadanko, a tam jest dziecięcy klub i patrzcie. O, chłopcy się bawią. Nie widać ich? Mamy tutaj. O, pa mamo! Mama na vlogu, cześć! Idzie mój mąż, chyba mu się udało załatwić, co załatwiał. Poszedł sobie zmienić bransoletkę na rękę, bo go cisła. <laughs> Idzie. Wygląda, o, już myślę o golfie w piątek. W piątek idziemy na golfa. Patrzcie, jak pięknie, pogoda znów coraz lepsza. My idziemy teraz na spacer. Zobaczyć trochę resortu, zanim pójdziemy z powrotem wylegiwać się na basenie.
Zmienili mi ten klucz.
Wiem, myślałam, że po to poszedłeś.
Bo pieniądze.
Obróć się, to ładnie wyglądałeś, jak się tego śmiechasz. Pięknie, no piękny. Ona jest wielkim fanatykiem węży i jaszczurek, chociaż w rzeczywistości nie obcuje z nimi za dużo, ale patrzcie na tą tutaj. Idziemy sobie szybciutko, tak jak mówiłam, na ten spacerek. I im bardziej jesteśmy bliżej części dla dorosłych tylko, tym mniej plaży jest. Ale słychać szum fal. Pogoda jest wyśmienita, piękna. I warto się troszkę przejść po śniadanku. Tutaj są różne takie ścieżki, którymi ludzie przechodzą ze swoich części hotelu. I tutaj chyba gdzieś był przed chwilą ekskluzywna część jakby plaży dla członków klubu, który nazywa się Travel Club. A tutaj jest Zentropia. Zentropia to jest część, gdzie mają spa. My z mamą w zeszłym roku byłyśmy z mamą Anią na masażach w Zentropii właśnie.
No idziemy dalej. Tutaj nigdy nie byliśmy wcześniej, więc pięknie. Tak, tutaj mamy kolację dzisiaj. Okej, no to czyli tutaj będziemy. Restauracja z jedzeniem morskim, owocami morza. Patrzcie, jak puściutko tutaj. Później, dobra? Fajnie, co? To już tutaj będziemy mieć dinner tonight. A tutaj dalej chyba robią właśnie śluby. Co też mi się podoba, bo taki ślub wyjazdowy też by było fajne. Szybko dotarliśmy tutaj nawet. Tutaj nie byliśmy, guys, jeszcze. Patrz, jak pięknie. Mają tutaj tą wodę z łódkami. Przyznam Wam szczerze, że jak bukowałam tym razem tą podróż, to myślałam, że ta część White Sand, czyli ta, którą tutaj pokazuję, to będzie miejsce, na którym będziemy spędzać najwięcej czasu. W zeszłym roku ten basen był zamknięty, ponieważ oni go remontowali, także ta okolica tutaj jest przepiękna i basen jest mniej głęboki, także dla dorosłych jest po pas, więc dzieciom też będzie łatwiej. Natomiast my nigdy tutaj nie przyszliśmy na basen. Jakoś ta część, w której byliśmy inicjalnie, ta część rodzinna, Family Selection, ten mniejszy basen była miejscem, na którym spędzaliśmy najwięcej czasu. A przede wszystkim dzieciom się podobało, bo tam co godzinę były jakieś aktywności dla dzieci zaplanowane, a dla nas jako rodziców mieliśmy łatwy nagląd na nich, natomiast mogliśmy się zrelaksować, zjeść sobie coś dobrego, napić się drineczka i widzieć nasze dzieci na oczach, podczas gdy oni mieli fun, zabawę, jakiej mało. Tu Wam pokazuję, że jeżeli nie chcecie bukować takiej willi, jaką my bukowaliśmy, to tutaj są też opcje romantyczne bungalow. Można sobie taki domeczek zabukować i każdy z tych domków ma przy sobie łódkę, więc nawet po tej wodzie można sobie takim canoe, taką łódeczką pływać. Tutaj było naprawdę pięknie. Ten resort jest ogromny, jest tutaj ogrom rzeczy do roboty. My bierzemy Family Selection i biorąc Family Selection mamy dostęp do każdej restauracji, każdego miejsca, także dla nas to jest naprawdę doskonała opcja i myślę, że ciężko powiedzieć, czy nie wrócimy tu ponownie, ponieważ nam się podoba i ja wychodzę z założenia, że a po co ryzykować, jak znaleźliśmy miejsce, które naprawdę nam odpowiada, a więc prawdopodobnie zobaczycie nas tu jeszcze kiedyś. Kolejny punkt naszej podróży, spa. Byliśmy tutaj ostatnio z małą Anią, a teraz idziemy tylko zobaczyć, niekoniecznie korzystać. Tak. Hola. Yeah, thank you. Kochani, dotarliśmy na kolejny element tej podróży i tym razem jesteśmy na tym centrum, wiecie, piłki nożnej, wszystkiego. Poprosiliśmy o piłkę, bez problemu nam dali. Dzieci już zadowoleni, bo to już na początku był taki jeszcze nędzny, bo wczoraj taka długa noc, że zmęczony. Popatrzcie, tutaj mają koszykówkę z tyłu, bardzo dużo ludzi jest na pickleball i tenis.
No i chłopcy tutaj się bawią. Tam jest siatkówka, siatkówka dla dzieci jest z tyłu. Tam jest mini golf w dżungli, także na pewno jeszcze wrócimy na to. No przepięknie, tutaj nie byliśmy w zeszłym roku, więc bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Babcia pilnuje z oddali. Wróciliśmy do pokoju, przebieramy się, idziemy na kolację na plaży. Właśnie patrzymy, co będziemy ubierać i próbujemy się kolor koordynować. Także zobaczymy. Na brązowo-czarno. Nie będzie to idealne, ale będzie ok.
Mom, if I see a snake, I'll just get my kitchen set and then cut it in half.
Mexican restaurant. What? Adelita? La Adelita or El Dorado?
Mama.
The Mexican restaurant? Yeah.
Okay, we're almost there to the dinner.
Recolato's video, so then we can make a nice video for us to watch.
Thank you, sir. Appreciate it. Thank you so much.
Bye.
Bye bye. Thank you. Dzień dobry, jesteśmy już, ja Wam pokazuję wszystko. A przyjechaliśmy na restaurację Poseidon. Rodzice nie są fanami owoców morza, więc ich tutaj z nami nie ma, ale spotkamy się później i siedzimy sobie na plaży. Całkiem ciepło dzisiaj, nie? Nawet nie ma takiego zimnego wiatru. Chłopcom się na razie podoba, pięknie pachnie, jest naprawdę ślicznie i szum fal super.
Lasagna. Oh my gosh, that's a lot.
<laughs>